A dzisiaj wybierzemy Miss, pierwszą i drugą wicemiss, studentek oczywiście, oraz tytuły komplementarne, czyli Miss Echa Dnia, Miss Radia Fama, Miss Telewizji NTV i Dzikie Karty, które będą upoważniały dziewczyny do udziału w Miss Polonia Ziemi Świętokrzyskiej 2013.
Drodzy Państwo, taka właśnie szansa jest. Ten konkurs również jest przepustką do tego, by znaleźć się gdzieś koło maja, czerwca w wielkiej imprezie, która rokrocznie odbywa się pod patronatem Echa Dnia. Oni tym zawiadują i wybierają tutaj świętokrzyskim najpiękniejszą dziewczynę, która później ma szansę zdobyć koronę najpiękniejszej Polki. Zresztą dzisiaj te najpiękniejsze również nie tylko stojące na tej scenie, ale również w środowisku jurorskim będziemy Państwu prezentować.
You never let me go. Take you away from here. It's nothing between us but space and time. I'll be your own little star, let me shine in your world. Be your own little universe, baby, you take my hand. I won't let you go. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm surrounded by your embrace. We be so fantastical.
20 lat, miejscowość Łęczna, 168 cm wzrostu, 86, 63, 97, oczy. Studenckie wieści walczące o koronę w strojach kąpielowych firmy Megasport. Tam te kostiumy, kochani, możemy zakupić nawet o tej porze. To jest tak, Państwo, Magdalena Mazgaj, Miss Echa Dnia, szarfa Ania Kupisz dekoruje. A my, drodzy Państwo, już przechodzimy do tych najważniejszych tytułów. Najpiękniejsza dziewczyna. Drodzy Państwo, tak zadecydowali jurorzy, tak również pomogły ten werdykt podjąć SMS-y, które przez cały tydzień były zbierane na łamach Echa Dnia. Drodzy Państwo, Studencka Miss Ziemi Świętokrzyskiej 2012. No i to jest te 7,5 stówek, to jest pewnie rzecz, której też wielu Ci tutaj na tej sali zazdrości.
Co czułaś w momencie, kiedy okazało się, że to ty zostałaś tą Miss Studencką?
Wielką radość. Nie spodziewałam się tego całkowicie. Cieszę się bardzo.
Co się skłoniło do tego, żeby studiować u nas w Kielcach i wybrać Politechnikę Świętokrzyską właśnie?
Bardzo chciałam studiować ten kierunek. Na mojej uczelni mi to nie poszło, ale tutaj w Kielcach zdałam egzamin i zdecydowałam się studiować tutaj.
Zamierzasz już tutaj zostać? Nie planujesz żadnych zmian?
Nie, nie planuję.
Spodobały ci się Kielce?
Tak, początkowo było dosyć ciężko, bo jednak przeprowadzenie się do nowego miasta, nowe środowisko, ale z czasem wszystko się ułożyło.